Dziś twoje popołudnie gości na Zielonogórskim Koncercie Uwielbienia na placu przed Kościołem Ducha Świętego w Zielonej Górze. To już ostatnie przygotowania, za chwilę koncert, podpatrzymy, jak to wszystko wygląda, pokażemy także fragmenty z koncertu. Zapraszam. Rozpoczyna się Zielonogórski Koncert Uwielbienia. Jest ze mną Arek Wiertelak, dyrygent, koordynator i współorganizator. Impreza jest gotowa, wszystko już chyba dopięte na ostatni guzik. Jak oceniasz tegoroczny koncert?
Może jeszcze nie do końca dopięte, <laughs> jeszcze czeka nas próba z chórem na scenie, z solistami, ze wszystkimi, więc czy to się uda, to jeszcze nie wiemy tak naprawdę, liczymy na to, że wszystko będzie dobrze. Natomiast ogólnie oceniam bardzo pozytywnie. Jeszcze się koncert nie zaczął, a już dochodzą do nas informacje, że, że duże grupy ludzi wybierają się do nas i, i że tęsknili za tym dziełem, a to jest dla nas bardzo motywujące, że rzeczywiście nasza praca ma sens i, i jest potrzebna.
A czy w innych miastach także odbywają się podobne koncerty? Wiesz coś na ten temat?
Jestem przekonany, że tak. Z tego, co mi wiadomo, i, i Opole, i, i Wrocław koncertują, Rzeszów również, z tego, co mi wiadomo, w tym roku, więc no wszyscy się łączymy z powrotem muzycznie w uwielbieniu.
Planujesz w przyszłości również brać udział w organizacji takich dzieł jak to dzisiejsze?
Nastawiamy się oczywiście, że koncert będzie, ale co się wydarzy jutro, zobaczymy.
W każdym razie chęci są i ludzie do tego, żeby to dzieło się powtarzało także.
Tak, chęci są bardzo duże i, i zawsze, zawsze po koncercie i tuż przed koncertem jest w nas dużo pozytywnej energii, która nas napędza potem do działania przez cały kolejny rok i, i oczywiście my chcemy, żeby ten koncert się odbywał, zwłaszcza że każdy, każdy kolejny koncert uczy nas, co jeszcze można poprawić, co jeszcze można zrobić lepiej. Patrzymy, jak ten koncert się rozwija i inspirujemy innych do, do działania, do, do podjęcia się różnych muzycznych inicjatyw. To jest dla nas bardzo ważne i chcemy brać w tym udział.
Koncert jest międzypokoleniowy i przychodzą zarówno dziadkowie, jak i rodzice, młodzież oraz dzieci. Jak masz na imię?
Tomasz.
Tomasz, powiedz, czy fajne są takie koncerty?
Moim zdaniem są fajne. Jest fajny basista, perkusista i super muzyka. I z rodziną można spędzić czas.
A byłeś już wcześniej na takim koncercie uwielbienia?
Byłem w Rzeszowie.
Podobało ci się?
Bardzo. Jest miło i przyjemnie.
Dlaczego warto organizować takie koncerty uwielbieniowe?
Takie koncerty na pewno jest warto organizować, gdyż ludzie przychodząc często odkrywają sami siebie, swoją drogę powołania. Często ludzie, którzy są pogubieni. Moim zdaniem bardzo jest to odpowiednia droga dla ludzi, którzy są daleko od Boga.
Zdaje się, że taki koncert to sporo emocji.
Tak, to jest sporo emocji, to jest bardzo dużo emocji, ale na początku zawsze towarzyszy taka obawa. Muszę przeorganizować życie rodzinne i zawsze gdzieś z tyłu głowy, że nie, na to mnie chyba jednak nie stać.
Ale jak już przyszłam tutaj, ja po prostu czekałam na tę niedzielę. Ja nie mogłam się doczekać godziny piętnastej i przeorganizowanie całego dnia było dla mnie po prostu ogromną radością, żeby tylko to wszystko zagrało. I warto.
W tegorocznym koncercie zaśpiewał także jako solista ksiądz Przemysław Janicki. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Chciałam zapytać, jak ksiądz czuł się w takiej dość nietypowej roli? Jak to jest brać właściwie udział w takim koncercie uwielbienia i śpiewać?
Ja właściwie swoje nawrócenie przeżywałem śpiewając, bo ja nie byłem ministrantem, zanim poszedłem do seminarium za długo, tylko śpiewałem w scholi i prowadziłem potem trochę w schole. Więc jakby dla mnie to był taki od zawsze moment modlitwy, mod- śpiew. Zresztą bardzo dużo moich przyjaciół i znajomych tutaj śpiewa. Fakt faktem, że w tym roku pierwszy raz e, śpiewam, ale ludzi znam bardzo długo i, e, i starałem się po prostu potraktować to jako modlitwę i dlatego się udało wszystko.
I jak wrażenia po występie?
Była trema mimo wszystko, bo to chyba zawsze tak, tak jest, jak się wchodzi czy na ambonę, czy potem na scenę. E, chyba każdy aktor, każdy piosenkarz, każdy ksiądz ma to samo. Ale to jest taka Boża, motywująca trema, e, która sprawia, że potem, kiedy człowiek zaczyna się modlić, wszystko puszcza i, i na chwałę Pana Boga. Amen.
Jak widać, wszystko się udało. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku również się spotkamy.
Dziękuję Ci, Panie, że mam taką wspaniałą rodzinę.
Dziękuję Ci, Panie, że y, stworzyłeś mnie.
Dziękuję Ci, Panie, że mam taką wspaniałą siostrę.
Dziękuję Ci, Panie, że mnie kochasz.
Dziękuję Ci, Panie, że mogłam otworzyć swoje oczy.
Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.